Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Fraza, której uczymy się od dziecka, to najlepszy dowód naszych wieloletnich związków z Francją. Czy rzeczywiście mamy z kogo brać przykład? Za co cenimy Francuzów, co o nich myślimy i z czym nam się kojarzą? Zapraszam na kolejny odcinek Co sądzimy o... Co pan sądzi o narodzie francuskim?
No jak to co? Doskonały naród, bardzo bogaty, proszę panią, no, w dziedzictwo narodowe przede wszystkim. Dużo kolonii. No i co jeszcze? No jest wielka kultura. No. Największe muzea świata, proszę panią, Luwr. No. Kapitalny, kapitalny, prawda, trudno nazwać. Wspaniały naród. Tylko żeby pani Le Pen nie wyszła. Nie chciałbym.
Dlaczego?
Nie pani. Pani Clintonowa też nie weszła. Kobiety po prostu nie trzymają się już polityki. Może pani będzie jakoś pani...
Jak to nie trzymają się?
No wie pani, kobieta to kobieta, jak to się...
No właśnie teraz mamy.
Mężczyzna to mężczyzna, a kobieta to jak to kobieta. No.
To oznacza, że kobiety nie powinny wstępować do polityki?
Do Ligi Przyjaciół.
Z czym kojarzą się Francuzi?
Z Macronem, teraźniejszym pretendentem do rządu, tak, francuskiego. To z tym mi się kojarzy. I z ostatnią jego złą wypowiedzią na temat Polski i tylko tym, bo to mnie tak zbulwersowało.
A jaka to była wypowiedź?
Że jak dojdzie do władzy, jeżeli on wygra z Marine Le Pen, to zabierze się za układy tutaj polskie, bo na forum unijnym będzie rozpatrywał sprawę właśnie ogólnie całą Polski i tego, co się dzieje złego z rządem polskim i braku demokracji. A najbardziej go chyba wkurzyło sprawa fabryki Whirlpoola, która przychodzi do Polski.
Myślisz o Francuzach?
Ale w jakim sensie?
Jaki to jest naród?
Na pewno jest jednym z najlepszych w modzie. No i wybrałem francuski po to, żeby do niego pojechać, bo jest fajny.
Jakim narodem jest naród francuski?
Kulturalnym, inteligentnym, sympatycznym i europejskim. Tak bym to powiedziała. <laughs> Naród francuski.
Czy Polacy mają coś wspólnego z narodem?
Umiłowanie Chopina, literatury pięknej, muzyki poważnej. Myślę, że mamy wiele wspólnego z Francuzami, ale Chopin nas chyba łączy najbardziej.
No myślę, że po ostatnich takich w ogóle działaniach politycznych można sądzić, że są narodem bardzo takim prolewicowym.
W związku z tym ich tryb życia również oscyluje wokół no, takiej właśnie filozofii lewicowej, a tak, no, tak myślę, że są sympatycznym narodem w ogóle. Otwartym na inne nacje, więc widać to, że no, po ostatnich też wydarzeniach obecność różnych kultur wpłynęła w różny sposób u nich, no co zaowocowało tragicznymi wydarzeniami w sumie. Czyli jakby nadmierne zaufanie do ludzi, trochę brak rozsądku, brak realizmu.
Dzień dobry. Z czym kojarzymy naród francuski?
Z croissantami.
Z piosenką francuską? Tak myślę.
Jak myślicie, jaki to jest naród?
Otwarty, taki dystyngowany i co jeszcze?
Spokojny i przywiązany do swojej ziemi. <laughs> Zdecydowanie. Byłam we Francji i myślę, że to jest właśnie takie pierwsze wrażenie.
A czy jest coś, co łączy Polaków z Francuzami?
Historia?
Możesz rozwinąć?
No chociażby Księstwo Warszawskie, które było utworzone na wniosek Napoleona. Pomoc militarna momentami.
Czy jest coś, co łączy?
Może troszkę charakter, bo oni raczej też nie są tacy bardzo głośni jak Włosi albo Hiszpanie. To mam wrażenie, że to nas może łączyć.
Jakim narodem są Francuzi?
O, to jeżeli chodzi o Francuzów, no to przede wszystkim mają wysokie ego na swój temat i uważają, że wszystko, co jest francuskie, jest najlepsze, a wcale tak nie jest. Na pewno jak miałem okazję zobaczyć Francuzów na przykład gdzieś za granicą, to najgorzej się zachowywali ze wszystkich. Byli źle wychowani. Takie jest moje zdanie.
Czyli raczej Polacy nie mają niczego wspólnego.
Nie mają nic wspólnego i na pewno nie powinniśmy mieć jakichkolwiek kompleksów wobec Francuzów, bo my mamy równie bogatą tradycję i historię jak oni.
Dzień dobry. Jakim narodem są Francuzi?
Bardzo się pieszczą ze sobą. Nie wiem, co mogę o nich <laughs> powiedzieć. Myślę, że lubią modę i dobre jedzenie.
Ja nie mam nic do powiedzenia.
Czy to jest naród godny naśladowania?
Według mnie nie.
Dlaczego?
Są leniwi. Znaczy, no to są stereotypy, które chyba powtarzamy, a mi się wydaje, że nie.
Z czym kojarzymy naród francuski?
Może z ślimakami? Jak oni jedzą ślimaki, albo może dobre jedzenie, sery. Nie wiem, co kojarzy mi z Francją.
Jak myślicie, jaki to jest naród?
Naród? Francuski? Tak.
Jacy to są ludzie?
Jakie to są ludzie? Nie wiem. To nigdy nie byłem, to nie mogłem ci powiedzieć, jak są ludzie francuskie, ale myślę, że oni są miłi i tak samo jak ludzie w Polsce albo i w innych krajach.
Naród, no na pewno myślę, że z dobrą kuchnią, z kulturą osobistą, ze wdziękiem.
Z czym kojarzymy naród francuski?
Z poddaniem się podczas II wojny światowej.
Oj, nie, brzydko wyglądamy.
Pięknie, pięknie.
Okej.
Z czym kojarzymy Francuzów?
Seksapilem.
Dlaczego?
Oj, uciekam już, tak mi się wydaje.
Jakim narodem są Francuzi?
Nie ma mowy. Wspaniałym, bardzo utalentowanym.
A to możemy? Francja, z czym może się kojarzyć?
Francja? Teraz z uchodźcami raczej. Uchodźcy.
A to zjawisko, jak myślisz, pozytywne, negatywne?
No raczej negatywne, no pewnie, że negatywne. No ale sami sobie zrobili. Sami przyjęli.
Nie lubią, jak przyjeżdża się do ich kraju <laughs> i mówi się w innym języku, <laughs> tylko wymagają troszeczkę tego, żeby rzeczywiście po francusku.
Francuzi nie mówią nawet w Parlamencie Europejskim rzeczywiście mówią tylko po francusku, gdzieś tam na komisjach jak pracują, to rzeczywiście trzeba ich tłumaczyć, a <laughs> jak tłumaczy nie ma i ktoś nie zna francuskiego, to jest trochę ciężko. No i na pewno mają dobrą kuchnię, jakieś sery, szynkę parmeńską. <laughs> Gdzieś z tym chyba też trochę nam się Francja kojarzy i z croissantami na pewno.
Bagietka, żabie łódka. <laughs> Co jeszcze? Może często są przedstawieni w bluzce w paski z czarnym berecikiem.
Z Edith Piaf, no bo to ten wiek.
Wieża Eiffla.
Wieża Eiffla. Pola Elizejskie. Nie byliśmy we Francji.
A jaki jest naród francuski?
No, bardzo życzliwy. Szczególnie dla Polaków.
To znaczy?
Tradycyjnie od lat.
Prawie.
Czy jest coś, co łączy Polaków z Francuzami?
Historia.
To Napoleon.
Tak, no te czasy. Nam się kojarzą po prostu te czasy.
A czy jest coś, za co szczególnie Polacy powinni lubić lub nie lubić Francuzów?
No ogólnie chyba
No za muzykę, ja za muzykę po prostu.
wzajemna sympatia od lat jest.
Tak, raz, a drugie, że muzyka to jest lata naszej młodości, to jednak, to sentyment. Później ucichła ta muzyka, przeniosła się na anglojęzyczne, prawda? Takie te angielskie mniej, mniej.
No teraz jest mniej francuskiej muzyki.
Ale był taki okres, co rozbrzmiewała w uszach.
Francja od wieków zachwyca świat swą elegancją. Dziś wzbogacona kulturowo przybiera nieco egzotyczny klimat. Choć są też wartości ponadczasowe. Piękne kobiety, wino i śpiew.
Mój kolega zawsze mówi do Galów, do Galów. Małżonka chciała mojego kolegi dostać się gdzieś, jak to się mówi, na podest.
No dobrze, ale poglądy w takim razie Marine Le Pen nie odpowiadają panu, jak to wygląda?
No jak ona chce, proszę panią, pani Le Pen, ona jest takim politykiem trudno dostępnym nawet dla Francuzów. No ona chce Unię skasować przecież. No a dlaczego Unię skasować? No wbrew pozorom, no Unia to jak Unia, no ale jest to, proszę panią.
To źle, że chce skasować Unię Europejską?
Dlaczego? Niech będzie Unia Europejska, tylko niech urzędnicy pracujący w tej materii, żeby to byli nie jacyś dziadkowie tak jak ja, tylko żeby byli, jak to się mówi, prężni młodzi ludzie. No taka jest prawda, no, kontrola z zewnątrz musi być, że my Polacy na ogół musimy mieć jakąś kontrolę nad sobą. My naród nie, musi być dyscyplinowany.
Nie potrafimy sami.
Kaczyński trzyma krótko. Ktoś powie, no Kaczyński. No Kaczyński, ale trzyma. Jaki jest, jest mały, bo mały. No. W Nowoczesnej pan Petru myślałem, że to jest jakiś człowiek na jakimś wielkim poziomie, a tymczasem to jest taki chłopek roztropek, jak ja to nazywam.